Wyleciał do Stanów, żeby zrobić tam wielką karierę. Przez jego pobyt w Ameryce rozpadło mu się małżeństwo, ale zza oceanu wrócił z inną żoną, również Polką. Jaka jest prawda o amerykańskiej przygodzie Krzysztofa Krawczyka? Grał tylko w polonijnych, zapyziałych klubach, czy może na tych samych scenach co Sinatra i Stevie Wonder? Bo przyznajcie, że pomiędzy tymi dwoma rzeczywistościami rozbieżności są spore, a głosy w tej sprawie naprawdę różne. Czy zachowały się jakieś nagrania z tamtych występów Krawczyka za oceanem? Jak mu się tam w ogóle żyło? W Las Vegas wynajmował podobno bardzo wygodny apartament. No i wydał też płytę w języku angielskim, o której wie niewielu, a która to w Stanach sprzedała się podobno nie najgorzej. Jaka jest prawda o amerykańskim śnie jednego z największych polskich piosenkarzy? Przekonajmy się. Z tej strony Hubert Modławski, zapraszam. Partnerem kanału jest AleBilet, miejsce, gdzie szybko i bezpiecznie odkupisz bilety na koncerty oraz łatwo sprzedasz te, których nie potrzebujesz. Jeśli chcesz zobaczyć na tym kanale więcej odcinków o polskich artystach, zostaw tutaj koniecznie łapkę w górę, w komentarzu podziel się swoją opinią na temat Krzysztofa Krawczyka, no i oczywiście subskrybuj Pełną Kulturkę, żeby z odcinkami o polskich muzycznych legendach być zawsze na bieżąco. Najpierw były Niemcy. Krzysztof Krawczyk w drugiej połowie lat siedemdziesiątych, zbudowany licznymi sukcesami na polskiej scenie, wyruszył na zachód. Ale najpierw do Niemiec wschodnich. Tam było zdecydowanie łatwiej się pokazać niż w Niemczech zachodnich. Jeśli wszystko pójdzie dobrze w N R D, to następnie przy odrobinie szczęścia można udać się do R F N. Ale osadźmy sobie to wszystko w czasie. tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty szósty rok jest tutaj absolutnie kluczowy. To właśnie wtedy Krawczyk na dobre już opuszcza Trubadurów i to właśnie wtedy ukazuje się legendarny Parostatek. On daje Krawczykowi nomen omen wiatr w żagle. Wiatr, który wywiewa go do Niemiec wschodnich właśnie. Tam radzi sobie bardzo dobrze i rzeczywiście Zachód wkrótce go dostrzega. Ale niekoniecznie za sprawą koncertów w N R D. Latem tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego siódmego roku na wakacje do Polski przyjeżdża bowiem Hans Schlender, niemiecki producent muzyczny. Podczas urlopu słucha polskiego radia. Trochę dla przyjemności, a trochę dlatego, że pracując w przemyśle muzycznym zawsze warto mieć jednak oczy i uszy szeroko otwarte. W programie pierwszym Polskiego Radia nadawana była kultowa z dzisiejszej perspektywy audycja Lato z Radiem. No i tam często piosenki Krawczyka były grane. Schlender usłyszał polskiego piosenkarza raz, drugi, no i w końcu zdecydował, że musi go mieć u siebie. Udał się więc pod adres Pagartu, polskiej agencji artystycznej, która stacjonowała przy ówczesnym Placu Zwycięstwa pod numerem dziewiątym. I tam Niemiec złożył klarowną propozycję. Dajcie nam tego Krawczyka, chcemy zaprosić go na Nagrania do niemieckiego oddziału wytwórni Polydor, stacjonującego w Hamburgu. No i stało się, Krawczyk i ekipa tam pojechali. Posłuchajcie, jak opowiadał o tym w bardzo ciekawy sposób Wojciech Trzciński, który to udał się wówczas do Hamburga razem z bohaterem tego odcinka. W Hamburgu zaskoczył nas nieosiągalny w Polsce poziom technologiczny studia muzycznego, niemiecki profesjonalizm, ale też ogromny szacunek wobec nas przede wszystkim. Krzysztof udał się na sesję nagraniową. Po niej zwołano zebranie w firmie i ogłoszono, że Krzysztof będzie nową gwiazdą Polidoru. Mówiło się, że ma zająć miejsce Karela Gotta. Później jednak dzieje się coś, co w pewien sposób przekreśla szanse Krawczyka na rynku niemieckim. Szefowie wytwórni Polydor z całej serii nagrań wybierają dwa według Trzcińskiego najgorsze. Według nich z kolei oczywiście najlepsze. Polska strona nie chciała się wtedy wtrącać w wybór Niemców, ale po latach dało się jednak wyczuć w wypowiedziach Polaków, przy tym wszystkim obecnych, no, pewnego rodzaju żal, że choćby nie zasugerowali wtedy Niemcom innego wyboru. Hipotezę polskiej strony potwierdzał zresztą Wolfgang Arming, pochodzący z Wiednia szef Polidoru, który nie brał jednak udziału w wyborze tych konkretnych nagrań. On miał okazję usłyszeć Krawczyka śpiewającego na żywo w języku polskim i był pod absolutnym wrażeniem, również uważając, że dobór nagrań w języku niemieckim był bardzo niefortunny. Arming obiecał Polakom, że zrobi co w jego mocy, żeby naprawić błąd, ale niestety później z powodu choroby żony był zmuszony porzucić pracę w Hamburgu i wrócić do Wiednia. No i jego obowiązki w firmie przejęli ludzie, dla których Krawczyk był po prostu jednym z wielu. Ludzie, którzy polskiego artystę nie traktowali priorytetowo i niezbyt przykładali uwagę do doboru odpowiednich piosenek przeznaczonych do promocji. W efekcie tych działań europejska kariera Krzysztofa Krawczyka została na tamten moment przekreślona. W sierpniu tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego ósmego roku w Operze Leśnej w Sopocie odbywa się druga edycja festiwalu Interwizji, odpowiednika Eurowizji w bloku wschodnim. Krawczyk startuje z utworem Jak minął dzień, no i oczekiwania były naprawdę spore. Artystą opiekowała się wtedy firma Tonpress, polskie wydawnictwo płytowe obecne na rynku od lat siedemdziesiątych, które to zainwestowało w niego zresztą wtedy sporo kasy. Wierzono po prostu w jego sukces na tym festiwalu. Wydano album z przebojami, zorganizowano sesje zdjęciowe, a w radiu i telewizji naprawdę mocno grzano ten temat. Niestety Krawczyk poniósł ogromną porażkę, odpadł bowiem na etapie eliminacji do konkursu finałowego. Wielu zastanawia się, co się wtedy stało, że z kandydata do wygrania całego konkursu stał się gościem, który poległ już na etapie eliminacji. Anna Bimer, autorka książki Chciałem być piosenkarzem, opisuje, że Krzysztof nie był podczas tego konkursu sobą. Posłuchajcie, jak zachowywał się podczas tego festiwalu. Krawczyk inaczej się nosi, inaczej zachowuje.
Nienagannie skrojone garnitury jednak nie leczą jego wizerunku. Ze złotem na szyi i twarzą pozbawioną uśmiechu nie zyskuje zamierzonej powagi. Traci natomiast luz i wdzięk. Krawczyk wydaje się spięty, nie bawi i nie zaraża radością, jakby nie śpiewał dla nas, tylko dla siebie. Staje się nieprzystępny, trochę nawet nadęty, a przez to irytuje. Po konkursie kontrakt z Krawczykiem zrywa niemiecki oddział firmy Polydor. Wściekłe są również polskie władze, bo nie oszukujmy się, porażka podczas konkursu Interwizji nie była jedynie porażką na polu artystycznym, ale również niestety politycznym. Są teorie, całkiem zresztą uzasadnione, że na postać Krawczyka w Polsce została nałożona wówczas cenzura, a jako odpowiedzialnego za ten stan rzeczy podaje się Macieja Szczepańskiego, ówczesnego szefa Radiokomitetu. To podobno za jego sprawą Krawczyk ekspresowo znika wtedy z telewizji oraz radia. Pod znakiem zapytania staje więc wtedy nie tylko zagraniczna kariera Krawczyka, ale również ta polska. W odpowiedzi na całe to zamieszanie Krawczyk postanawia udać się za ocean i tam spróbować swoich sił. Tu rozpoczyna się misja Ameryka. tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty dziewiąty rok. Krzysztof Krawczyk, pseudonim Krawiec, ma trzydzieści trzy lata. I rzeczywiście wierzy w to, że sukces w Stanach jest możliwy. Nie była to w zasadzie emigracja, a muzyczny kontrakt, który zapewnił mu Pagart, czyli wcześniej przeze mnie już wspomniana Polska Agencja Artystyczna. Tak opowiadał o tym ówczesny szef Pagartu, czyli Andrzej Marzec. Krzysiek nie leciał do U S A w ciemno, lecz na ustalone koncerty w tamtejszych klubach. Wielu artystów w tamtych latach wyjeżdżało w ten sposób. Gdy kontrakt się kończył, a muzyk miał widoki na kolejne zatrudnienie, istniała możliwość przedłużenia pobytu. Najważniejszy był pokazowy występ w Las Vegas. Na nim mieli stawić się potencjalni menedżerowie oraz ludzie z wytwórni, którzy, gdyby Krawczyk spisał się na medal, wyciągnęliby ze swoich teczek gotowe do podpisania kontrakty w mgnieniu oka. Marzec był obecny na tym koncercie i wspomina go jako dobry, ale nie fenomenalny. Nie na standardy Stanów. Przyszło podobno sporo ludzi, ale mało wpływowych. Krawczyk w udzielonych po latach wywiadach trochę narzekał na rzeczywistość koncertowania w Stanach, że trzeba było grać po barach i tak dalej. I tutaj zapala mi się w głowie czerwona lampka pytająca, czy aby na pewno możesz osiągnąć tam jakikolwiek sukces, mając taką mentalność. No bo być może Krawczyk przyzwyczaił się po prostu do wielkich scen w Polsce i oczekiwał tego samego za oceanem. A to, jak wiadomo, nie działa w ten sposób. Ileż było przecież zespołów popularnych nawet nie w jednym kraju, tylko w całej Europie, które to lecąc do Stanów musiały zaczynać od grania w piwnicach za pięć dolarów. Takie właśnie to są historie.
Sporo z tych amerykańskich opowieści, czy to Krawczyka, czy towarzyszących mu tam ludzi, to są oczywiście pewnego rodzaju legendy, że Sinatra śpiewał za ścianą i tak dalej. Nieweryfikowalne, może prawdziwe, a może nie. Grzegorz Grdeń natomiast, dobry kolega Krzysztofa Krawczyka, a także zamieszkujący od lat w Stanach polonijny D J, dziennikarz radiowy i producent, powiedział jakiś czas temu, że w jego ręce trafiła płyta z profesjonalnym nagraniem jednego z amerykańskich koncertów Krawczyka. Opowiadał o tym tak. Pewnego dnia przyszedł do mnie człowiek z tymi nagraniami. Przesłuchałem je. Mają poziom profesjonalny, bo zostały na prośbę tego pana nagrane prosto ze stołu mikserskiego. Próbowałem rozmawiać o wydaniu tego materiału w Polsce, ale na razie nic z tego nie wyszło. A to jest kapitalna pamiątka dla fanów, a zwłaszcza dla syna, bo Krzysiek śpiewa tam jeszcze ze swoją drugą żoną, Haliną. Mówi się często, że w Stanach Krawczyk grał tylko i wyłącznie dla Polonii. Grzegorz Grdeń natomiast stanowczo nie zgadza się z takim postawieniem tej sprawy. Wciąż powtarzany jest ten sam refren. Grał dla Polonii do kotleta. Krawczyk występował w Las Vegas na tej samej scenie co Stevie Wonder. Krzysiek miewał w Stanach lepszy i gorszy czas, natomiast z całą pewnością nie było mu tutaj źle. Komu zależy na takim umniejszaniu? Krawczyk mieszkał na obrzeżach Las Vegas wraz ze swoją drugą żoną, Haliną oraz synem. Wynajmowali podobno całkiem wygodny apartament. Krzysztof znał się w zasadzie jeszcze od czasów trubadurów ze Zbigniewem Niemczyckim, człowiekiem od wielu lat znajdującym się na liście stu najbogatszych Polaków, który to wyemigrował niegdyś do Stanów i swoją przygodę z biznesem zaczynał od wykonywania najprostszych prac. Podczas pobytu Krawczyka za oceanem panowie bardzo często się spotykali. Niemczycki miał już wtedy znajomości w różnych gałęziach biznesu. Krawczyk wręczył mu więc kasetę demo z kilkoma nagraniami w języku angielskim, a ten przekazał ją we właściwe ręce. Konkretnie w ręce niemieckiego biznesmena, którego syn miał swoją własną wytwórnię płytową T R C Studio. Odpowiedzialni za to ludzie materiał przesłuchali, decydując, że warto będzie w niego zainwestować sto pięćdziesiąt siedem tysięcy dolarów. Kwota obejmowała oczywiście opłaty studyjne, produkcję, ale też zaliczkę dla samego Krzysztofa Krawczyka. I tak oto wokalista pod pseudonimem Krzysztof nagrał anglojęzyczny album zatytułowany From a Different Place, który wydano w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim roku. No muszę przyznać, że okładka jest bardzo ciekawa. Krawczyk w iście amerykańskim stylu, ale jednak z polskim akcentem. Pseudonim jest bowiem pokryty kolorami polskiej flagi. W Polsce jest dziś jedynie ciekawostką, a pewnie warto jej posłuchać, choćby dlatego, że jest to rzecz bardzo odległa od tego, co Krawczyk robił na przykład po powrocie do Polski. Płyta promowana była singlem Solidarity, na którego okładce widniało logo Solidarności. Sam wokalista był chyba zadowolony z tego albumu, bo po latach przyznawał, że jest to jego najlepszy album rockowy W karierze. Płyta sprzedała się podobno w nakładzie szesnastu tysięcy egzemplarzy w Stanach, co i tak trzeba przyznać było niezłym wynikiem, zważywszy na bardzo słabą, a praktycznie zerową promocję tego albumu. Bardzo chciałbym podziękować wszystkim, którzy postawili mi tak zwaną wirtualną kawę w grudniu. Na ekranie wyświetlają się teraz wszyscy kawkowicze z trwającego teraz miesiąca. To w dużej mierze wy napędzacie ten kanał, dlatego z całego serca wam dziękuję. Jeśli natomiast ty też masz ochotę wesprzeć moją robotę, to co robię na tym kanale symboliczną kawą, no to oczywiście link jest w opisie. Każdemu wspierającemu podziękuję osobiście w kolejnym odcinku newsowym, magazynie Kulturka, a taka lista z podziękowaniami będzie się też pojawiać co jakiś czas w odcinkach o historiach zespołów i artystów, odcinkach takich jak na przykład ten. Tak jak mówiłem wcześniej, Krzysztof Krawczyk do Stanów wylatuje w towarzystwie żony Haliny, a także swojego syna, a w zasadzie ich syna, jego i Haliny. Amerykańska aura sprawia jednak, że piosenkarz dość szybko o żonie zapomina. I teraz tak, są dwie wersje tej historii. Pierwsza mówi, że zdradził Krzysztof, a druga, że zdradziła Halina, po czym Krzysztof całkowicie się podłamał. Nie chciałbym tutaj rozstrzygać, która wersja jest tą prawdziwą, ale wedle dostępnych źródeł to raczej Krzysztof zapomniał o tym, że w domu czeka na niego żona. Marianna Wróblewska, słynna polska wokalistka jazzowa, opowiadała, że w zasadzie na jej oczach rozpoczął się flirt Krawczyka z polską kelnerką Ewą Trelko, pracującą w klubie Cisza Leśna w Chicago. Ewa, w której to rzekomo miał się zakochać, a która to miała go nakłaniać do rozwodu z Haliną. Nie wiem, ile w tym prawdy, ale z drugiej strony czytam również, że rozstanie z Haliną Krzysztof bardzo przeżywał. Tak czy inaczej rozwiódł się ze swoją drugą żoną i w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku poślubił trzecią, właśnie Ewę. Ona, poza tym, że była od tamtej chwili jego żoną, stała się też jego menedżerką. I tutaj chwilę temu przeze mnie wspomniana Marianna Wróblewska uważa, że Niemcy po nieudanym festiwalu Interwizji wcale nie skreślili Krawczyka. Mówi, że kiedy ten grał w Stanach, odezwali się do niego ponownie. Zresztą posłuchajcie sami. Niemcy chcieli zaprosić go znowu do siebie, tym razem, żeby wziął udział w popularnych i liczących się konkursach telewizyjnych pokazujących obiecujących wykonawców, największe talenty Europy. Krzysiek tymczasem grał dla Polonii, a przede wszystkim wykonał kolejną życiową woltę i związał się z Ewą. Niestety zrobił z niej też swojego menedżera. Kiedy Pagart odezwał się do Krawczyka z ofertą z Niemiec, on przekierował sprawę na Ewę, mówiąc, że teraz ona wszystkim się zajmuje, bo przecież chce dla niego jak najlepiej. Ta natomiast obruszyła się na propozycję niemiecką i nie bacząc na jej perspektywiczny charakter, próbowała tylko wywindować stawkę, co było nie do osiągnięcia. Każdy zawodowiec o tym wiedział i umiałby rozpoznać w tej propozycji szaloną okazję.
Do niej natomiast przemawiały wyłącznie pieniądze. Opowiadała więc, że Krzysiek jest w Stanach wielką gwiazdą, gdy akurat grał w klubach polonijnych za marny grosz, co na własne oczy widziała. Tak została zaprzepaszczona kariera europejska, a może i światowa Krawczyka. Wrzesień tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty piąty. Powrót do Polski nie był przyjemny. Z jednej strony nie udało się Krawczykowi zostać gwiazdą w Stanach, mimo że próbował. Z drugiej, kiedy już do kraju wrócił, to nagle okazało się, że nikt za nim specjalnie nie tęsknił. Nie wracał w roli gwiazdy, za którą wszyscy byli stęsknieni, mimo że podczas jego nieobecności w kraju regularnie były wydawane jego płyty w języku polskim. Nasza scena miała Maanam, Perfect, Lady Pank i wielu innych. Nie potrzebowała już Krawczyka. Ze Stanów wrócił, bo skończył się kontrakt. A pieniądze zarabiane na śpiewaniu i tak nie starczały na godne życie za oceanem, dlatego Krawczyk musiał łapać się różnych innych dorywczych prac. Cały ten mit wystawnego życia w Stanach był więc no, w zasadzie niczym innym jak tylko mitem. Do Polski wracał, zahaczając też o Kanadę i tam grając w polonijnych klubach. Ale tak jak mówię, kiedy wrócił do kraju, musiał wymyślić siebie na nowo, bo Krzysztof Krawczyk po kilku latach nieobecności nie był już raczej atrakcyjną postacią w branży muzycznej. Jego menedżer Andrzej Kosmala ukierunkowuje go więc wtedy na nieco inne muzyczne tory, bardziej komercyjne niż wcześniej i z perspektywy czasu to się oczywiście udało. Już w latach osiemdziesiątych powstaje wiele hitów Krawczyka, a nawet po roku dwutysięcznym wychodzi wiele popularnych do dzisiaj piosenek. Utwory takie jak Chciałem być, Trudno tak czy Bo jesteś ty ukazują się w latach dwa tysiące dwa dwa tysiące cztery i pokazują nową muzyczną twarz Krawczyka, który to znowu odnosi wielkie muzyczne sukcesy. Ale tylko w Polsce. W Stanach i w Niemczech się nie udało.